Wszyscy, którzy kiedyśkolwiek zastanawiali się nad ofoliowaniem samochodu folią chińską bądź też markową typu 3M, odradzam. Odradzam folię chińską, tudzież tą z Allegro. <laughs> Jedyny sposób jej ściągnięcia z maski, być może stało się to na skutek zbyt ciepłej maski, pomimo tego, że <clears throat> element taki wygłuszający pod maską jest. Zobaczcie, jak ją można ściągnąć. Nożykiem. O, oczywiście maska do malowania, tak? O, zajebiście, co? Później bączek. Tak to wygląda. Kolor sobie odszedł, a ta spodnia część, ta srebrna, po prostu się zapiekła. Powstała z niej guma, której nie sposób zmyć ani rozpuszczalnikiem nitro, który jest bardzo mocny. Spod spodu wychodzi kolor niebieski. Ona zgniła, spleśniała, ja nie wiem, co tu się stało. Niestety, no błotnik jest plastikowy, bo to jest E93 BMK. No ale to nie zmienia postaci rzeczy, ponieważ widziałem folię trzyletnią marki 3M na aucie i najzwyczajniej w świecie schodziła. Tej po prostu już nie ma. Nie ma co ściągnąć, także dobrze się zastanówcie, zanim przekalkulujcie, czy to się opłaca. 40 chyba 3 zł za metr na metr 52 folii chińskiej lub też 300 zł za metr na metr 50 3M i podobne. Niestety za ceną idzie też jakość.